A więc Kaziu, trzy słowa odnośnie całego sezonu 2012. No prosimy.
Generalnie chciałem powitać serdecznie wszystkich fanów tutaj tuningu i motoryzacji. Ja powiem tak, z mojej tutaj perspektywy nie widzę zlotu bez mojej miodóweczki. Generalnie samochody tutaj są na takim wypasie, że posikałem się w gacie. To był zajebisty rym, który tu chciałem przedstawić. Chłopaki tutaj, widzisz, jest zróżnicowanie. Są Citroeny, są Volkswageny, są Peugeoty, tam jest nawet, proszę ciebie, BMW. Ale generalnie jestem naprawdę zadowolony, bo ten sezon naprawdę moje serce zostało przebite naprawdę włócznią. Jestem zadowolony, bo BDC zdziałało tyle, co nikt nie potrafi zdziałać przez 10 lat. My to zrobiliśmy w rok. Witam jeszcze raz tutaj z zakończenia sezonu BDC. Chciałem przeprowadzić wywiad z naszym mistrzem świata, tutaj z Car Audio. Gościu jest zajebisty, wygrał i teraz on powie, co ma do powiedzenia.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Powiedz mi, jak się czujesz jako najgłośniejszy tutaj z naszych klubowiczów?
Czekaj, czekaj, bo mi w oko naplułeś.
Przepraszam, to są skutki miodówki.
<laughs> Picia wódki. <laughs> Miodów. Czuję się bardzo dobrze, atmosfera bardzo sympatyczna. Poza tym, że szyby parują od alkoholu, oczy też kapie. Dziękuję, wszystko co chciałbym powiedzieć.
A powiedz mi teraz, znaczy to nie jest do ciebie pytanie. Chciałem się zapytać twojej kobiety, jak się czuje jako kobieta tutaj najgłośniejszego z naszych klubowiczów?
Ja nic nie mogę powiedzieć, bo wszystko, co powiem, będzie wykorzystane przeciwko mnie w domu.
Tak, to jest dobra odpowiedź. Gratulujemy tutaj bardzo dobre odpowiedzi. Łukasz, myślę, że powinniśmy przejść nieco dalej i porozmawiać z następnymi członkami klubu. Witam serdecznie kolejny raz tutaj z ostatniego spotu z zakończenia sezonu BDC. Chciałem tutaj porozmawiać z kilkoma członkami naszego zlotu. Witam Ciebie, jak masz na imię?
Witam, jestem Darek.
To jest Darek. Brawa, teraz lecą. Powiedz mi, Darku, czy znasz takie stowarzyszenie motoryzacyjne Black Drivers Club?
Dzisiaj poznałem.
Widzisz, on dzisiaj poznał. A jak myślisz, czy to stowarzyszenie ma jakieś perspektywy?
Myślę, że w najbliższym czasie bardzo mocno się rozwinie.
Widzisz, Łukasz, bardzo mocno się rozwinie. To teraz myślę, że powinniśmy porozmawiać z jakąś kobietą na ten temat. Witam, jak masz na imię? Cześć Iza. Powiedz Iza, czy znasz stowarzyszenie BDC?
No oczywiście, że znam, no jak nie znam, jak znam.
No każdy zna, ja wiem, no o tym. On nie znał, ale on jest z tego, on jest z Leszna, darujmy mu to.
Ale on pozna.
Powiedz Iza, jak ci się bawi na naszych imprezach?
Bardzo fajnie, tylko trochę zimno.
Zimno wiadomo, bo to taka zimna trochę kultura, ale powiedz mi teraz, czy chciałabyś, żeby w następnym sezonie takie imprezy jak w tym sezonie również się odbywały?
No oczywiście, że tak. A może to teraz ty się wypowiesz na ten temat? <laughs>
Cześć, mam na imię Michał.